Tradycje bożonarodzeniowe mogą nieco się różnić. Mamy inne potrawy, zwyczaje. Ale jednym z tych zwyczajów, które są niezmienne, jest pozostawianie pustego miejsca przy stole. Dla przypadkowego gościa, zbłąkanego przybysza. Bo przecież w ten wyjątkowy dzień nikt nie powinien być sam. Tyle, że ten zbłąkany przybysz zwykle nie przychodzi. Nie staje się gościem w niczyim domu. Zazwyczaj pozostaje samotny. To my powinniśmy wykonać ten gest.
Najprostsze gesty czynią święta.
To prawdziwa magia świąt.
Życzymy życzliwych świąt.